Kochani, witam Was bardzo serdecznie, Krystian z tej strony i dzisiaj, kochani, lecimy sobie z kolejnym oczywiście materiałem, z kolejnym tematem. Zanim przejdziemy do konkretów, kochani, zachęcam już teraz do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, aby po prostu nie przegapić kolejnych materiałów. A jak wiecie, w tym momencie jakby <clears throat> bardziej też skupiam się, aby pokazywać, przedstawiać Wam, dawać Wam możliwości związane nadal z airdropami, ale z innymi projektami, tak jak to wcześniej robiłem, gdzie pokazywałem wiele ekosystemów, takie jak ZK Sync, Arbitrum, Optimism i tak dalej, i tak dalej. Wiele tego było. W większości z tych projektów, a nawet chyba wszystkie dały airdropa. Oczywiście teraz robię też masę nowych projektów, które pokazuję i będę pokazywał, jak i tutaj, jak i na grupie, którą stworzyliśmy na Townsie, o którym też jest materiał, tu jest też, tutaj też jakby działamy pod potencjalnego airdropa i na Telegramie. Tak więc zachęcam do dołączenia oczywiście. A dzisiaj skupimy się i tak naprawdę pokrótce przedstawię Wam projekt, który nazywa się Kite AI Aero. Okay? Ten projekt jest to tak naprawdę projekt, który uruchomił jako jeden z pierwszych, jak nie pierwszy, suwerenny blockchain skoncentrowany na sztucznej inteligencji i to zrobili ze współpracą z AVAX, ok? Avalanche, z ekosystemem Avalanche. Tak więc jest to bardzo ciekawy projekt, oczywiście też są finansowania i tak dalej. Chciałbym Wam przedstawić testnet, który uruchomili właśnie ostatnio. Co my tu możemy zrobić, jak to wygląda, już Wam to przedstawiam. Generalnie sprawa jest tutaj dość prosta. Mamy sobie stronkę, na którą wchodzimy. Link zostawię w opisie, mój link osobisty referencyjny. Podłączamy się tutaj portfelem, OK? I to robimy po sieci Avalanche. Jak już podłączycie portfel, wchodzicie sobie w tak naprawdę cały temat do środka, do zadań i tak dalej. Na początku mamy taką ikonkę, aby podłączyć swojego Twittera oraz Discorda. Ja osobiście to oczywiście wykonam, z tego względu, że za to też jest dodatkowy exp, ok, bo tam zbieramy również expa. Czyli podłączamy swojego Twittera i swojego Discorda. Jest to testnet oczywiście, tak więc tutaj nie wykorzystujemy, nie musimy mieć żadnych środków, żeby po prostu to robić. To jest ważne. Jak sociale macie podłączone, dajecie po prostu dalej. No i teraz tak, tutaj mamy, kochani, taką, odświeżymy sobie to jeszcze raz. Tutaj mamy po prostu no cały jakby panel, gdzie po prostu w zakładce Quest możemy zacząć wykonywać po prostu zadania. Mamy takie podstawowe zadania jak podłącz Discorda, podłącz Twittera, podłącz Telegrama, prawda? Ja już się podłączyłem z moim. Jak chcecie się w pełni podłączyć do Discorda, no to oczywiście trzeba tego Discorda zweryfikować, żeby tutaj po prostu być. Jest to jakieś tam banalne, jakaś tam banalna sprawa, wpisać jakiś kod, załóżmy, który jest tak naprawdę przedstawiony i po prostu jesteście już na serwerze Discord. Tak samo sobie dołączamy do ichniejszego Telegrama, oczywiście, żeby nam zaliczyło kolejne questy. Warto tutaj zaznaczyć, że quest na przykład z Discordem może gdzieś tam po prostu dochodzić do 20 minut, ok? Też taką informację dostałem, tak więc to też jest ważne. Kolejne questy to jest na przykład tutaj coś z tutorialem, prawda, żeby gdzieś tam coś otworzyć i tak dalej. Po prostu przejść jakby tam taki start, taki tutorial po platformie, prawda? I tak to się po prostu prezentuje. Jak już jest skończone, to automatycznie Wam po prostu tu pokazuję. Tutaj sobie jeszcze zjeżdżacie na dół do jakichś tam dodatkowych questów. Meet Professor, your AI partner for navigating the Kite atmosphere. Interact. No, ja to też robię tak naprawdę w tym momencie pierwszy raz, ok? Żeby to było jasne. I tutaj kolejne questy, też się podłączamy portfelem swoim, żeby po prostu to było wszystko w integracji. I tutaj napiszemy, po prostu możemy sobie z tym ich AI botem po prostu porozmawiać. Z prawej strony na górze mamy, ile mamy jakby interakcji, ok? <laughs> Hello, how are you? I do not know. The server is busy. Ok. I understand. Tak więc coś tu sobie możecie po prostu z tym ich botem popisać i tak dalej w międzyczasie, żeby gdzieś tam coś tam po prostu wam no, zaliczyło, gdzieś tam wam zahaczyło, że byliście tutaj i tak dalej. I obstawiam, że robiąc ogólnie tematy jakieś świeże, jakieś kampanie świeże i tak dalej, jakieś testnety, często po prostu może być tak, że niekiedy będzie to chodziło strasznie, ale to strasznie wolno. Tutaj jak widzicie też jeszcze mi tych tematów nie zaliczyło, a już jakby integracja weszła. Już tutaj napisałem do tych trzech jakby botów, ok. No ale wiadomo, że Wiadomo, że po prostu jeżeli jest to zlagowane, no to to też się troszeczkę będzie lagować. Tak więc jakby w zakładce questy robimy wszystkie questy, które są możliwe. Mamy też swój reflink, ja swój zostawię po prostu poniżej i również Ty też otrzymasz z tego tytułu bonus. To jest ważne, dlatego warto z niego skorzystać. Oczywiście, jeżeli chcesz. I kolejna kwestia to jest to, co my tu jeszcze mamy. Leaderboard, ranking, tak, jestem 277 tysięczny w rankingu, ok. Profile, my points, tutaj jakby punkty, które zdobyłem i za co zdobyłem. 200 punktów na ten moment, tak więc gdzieś tam po prostu powoli zaczynamy. Ok? Nie ma co się zrażać i tak dalej, wszystkie questy na bieżąco robić. Myślę, że tutaj naprawdę będzie się pokazywało więcej questów i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu po prostu będziemy mogli się wznosić w rankingu. Czy tutaj warto działać na więcej kont? Zawsze sobie można zrobić, nie? Jeżeli tylko jest łączenie portfelem na ten moment, to jakby nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie tutaj odpalić kilka adresów do potencjalnego większego airdropa. Jeżeli chodzi o kwestię Piku Network, tutaj no niestety jest cały czas problem z tym mintem NFT, bynajmniej ja mam cały czas ten problem. I no niestety, ale już to chwilę trwa, drugi dzień bodajże w moim przypadku, tak więc wiem, że tam już są osoby, które to wymintowały i tak dalej. Te zadania jeszcze nie dochodzą, ale oczywiście no, musimy być po prostu cierpliwi. Zrobią wszystko tak jak trzeba, będzie można działać lepiej, po prostu będziemy działać. Ok? Tak jak mówię, w tych tematach po prostu trzeba mieć cierpliwość. Kto jeszcze nie jest w tutaj naszym mieście, na naszej grupie, na Towns, zapraszam serdecznie. Wejście do tej grupy to jest 0.001 ETH. Wejście jest za opłatą z tego względu, że sam tutaj jakby projekt, sami oni dali informację, że warto dołączyć do grupy, płatnej grupy właśnie na ich tutaj platformie. Dlatego też ja dołączyłem do płatnej grupy i ja też stworzyłem płatną grupę. Dzięki temu po prostu, dzięki temu jesteśmy w stanie jakby potencjalnie bardziej się w większym stopniu, może tak, kwalifikować, łapać na potencjalnego przyszłego airdropa. I oczywiście Abstract, gdzie już oczywiście o tym mówiłem. Tutaj ostatnio zgarnąłem jakiś tam kolejny achievement. Tutaj się zmieniają te achievementy. Mam 1500 expa na 10 tysięcy w tym momencie. Tak więc jeżeli jest coś do zrobienia, po prostu robimy i uczestniczymy też w zakładce Discovery, w po prostu tematach, które tutaj mają, czyli integracja ich tutaj konta właśnie z Abstract, waszego portfela, z innymi tutaj projektami, które po prostu się tutaj znajdują, a jest ich w tym momencie 57. Często są to jakieś gierki, albo jakieś NFT Marketplace, albo to, albo tamto. Generalnie z tego wszystkiego można sobie spokojnie korzystać. Co do tego projektu jeszcze, o którym dzisiaj zacząłem mówić, czyli o tym testnecie Kite AI, na stronce platformie Galxe jest również, kochani, taka tutaj mała tam kampania, gdzie można skorzystać, to też Wam wrzucę, czyli po prostu zrobić jakieś zadanie dla nich, żeby, kochani, obserwować, tak, to już obserwujemy. Verify role in Discord, to też już bodajże mamy. Jeżeli jeszcze nie działaliście ogólnie na Galxe, no to musicie sobie po prostu tutaj też podpiąć na waszym profilu wasz portfel, gdzieś tam wasze wallety, czy wasze social media i następnie możecie sobie po prostu wykonać takowe jedno czy drugie zadanie. No mi coś tutaj nawet to teraz nie przechodzi. No. Jak widać, nawet sam Avalanche oczywiście, gdzie wcześniej wspomniałem, że Avalanche jakby to jest współpraca mocna, też o nich wspomniał, tak więc moim zdaniem warto po prostu tutaj być, warto to obserwować. Ja to na pewno będę aktualizował na naszych grupach i również na YouTubie po jakimś czasie. Skończyłem tutaj kolejny temat związany z kampanią na Galxe. Tak więc, kochani, serdecznie, ale to serdecznie zapraszam do aktywności. Serdecznie również dziękuję, co tu mam wszystko zrobione czy nie? Serdecznie również dziękuję za lajki, za subskrypcje. Po prostu robimy więcej teraz, rośniemy w siłę, jeżeli chodzi o tematy airdropowe, o grupę, żeby po prostu to miało ręce i nogi. Ja będę zapisywał wszystkie airdropy, też tam będę Wam pokazywał, jakie zaczęliśmy robić, jakie robimy i po prostu w międzyczasie, jak coś będzie z tego już kapać, z jednego czy z drugiego, będziemy to po prostu weryfikować. Oczywiście też są też te telegramowe tematy, na których wcześniej tak naprawdę bazowaliśmy, ale po prostu idziemy jeszcze dalej, idziemy w innego rodzaju projekty, tak jak po prostu ja osobiście to wcześniej robiłem i cały czas robię. Kochani, dzięki za dzisiaj, pozdrawiam serdecznie, zapraszam serdecznie do udziału w airdropach. Hej!